Dzień dobry, z tej strony Dealer. Jesteśmy na Minecraft Ferajna i jest ze mną dzisiaj gość specjalny, pan Smoczek.
Dzień dobry, ja nazywam się y, Lysy, listen to me, listen to me dealer.
Michał. Lysy? Lysy.
Ja nazywam się Lysy i jestem z kanału Dealercaster, jedną z postaci.
Okej, Lysy.
Jestem przyszedłem do ciebie tutaj y, właśnie w odwiedziny.
Dzień dobry.
Tak, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Bardzo ładny skin, to muszę pochwalić. Tak czy siak, ludziska, pamiętajcie o tym, że zostawić łapkę w górę, to jest to tak. bardzo obowiązkowe generalnie, tak się składa, że to jest obowiązek i, i słuchajcie, też pamiętajcie o live'ie o godzinie dziewiętnastej zero zero. Więc tak, e, Michal, Michal, ja ci muszę powiedzieć, co będziemy dzisiaj robić.
Michale. Mhm.
To jest mój piesek Gruchacz, który go poznałeś.
Tak?
E, <laughs> tak, więc tutaj grzeczny piesek. On jest o tyle fajny, że jak kogoś uderzę, to on też bije tego kogoś, ale on już zabił, on zabił chyba Czokleta nawet.
Ej, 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 ej. Okej.
I właśnie złożymy zaraz wizytę do Czokleta, ponieważ słyszałem, że na serwerze Michal, Lysy, listen to me.
A co się dzieje? Co? No.
To dobry tekst.
Listen, yes.
Teraz to wymyśliłeś, czy, czy to już, to już, to, nie, to już, a, a, dobra, nie, posłuchaj.
Nie, taki filmik na YouTubie kiedyś był.
Chodzi o to, że na serwerze Minecraft Ferajna, taki spokojny serwer to często był, no nie, to wszystko było fajnie, miluśko, my sobie żyliśmy, zrobiliśmy U F O, w ogóle widziałeś U F O?
Tak.
Jak nowe jest?
Oczywiście, o tak, ja tam poznałem mojego przyjaciela M W K.
Tak, to, czy, bo tam jest, sekundkę, bo ja nie wiem, czy ten mechanizm się znowu nie zepsuł. Ja na live go reperowałem, ale nie wiem, czy się znowu nie zepsuł. Dobra, co chwilę obczaimy, tylko y, się zdrzemnąłem, zrobiłem magicznie dzień i słuchaj, Michał, y, na serwerze, muszę dokończyć to zdanie, grasują bandyci!
Wow. Tak. Nie!
I to bandyci są jakiegoś zakonu smoka, nie wiem, o co chodzi.
Jakiego smoka?
Mm, no nie wiem, nie wiem jakiego smoka.
Jakiego smoka?
Eee, nie, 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 wiesz co, nie wiem, o co chodzi.
Ej, to...
Ale wiem, że są bandyci i słuchaj, okradli nas z trzciny.
Nie, ale to dealer. No.
A, i z, przepraszam, tylko tak jeszcze na wstępie, to co słyszycie w tle. O właśnie, teraz nie słychać tego w tle, ale o!
Bandyci!
O, to są bandyci z piętra wyżej.
Bandyci!
Um, ej, w sumie mam nadzieję, że nie mówię na tyle głośno, żeby mnie usłyszał.
Bandyci z piętra wyżej. Oni się nazywają bandyci z piętra wyżej? To w ogóle fajna nazwa na bandytów.
No, nie wiem, nie wiem.
A jakich bandytów śledzimy?
<laughs> Możliwe. Tych, którzy kradną nam trzcinę cukrową i wiercą na odcinkach. Cały dzień nie wiercili, teraz, teraz musiał zacząć wiercić, super.
O matko. O, patrz, tutaj była trzcina, jej nie ma.
Co? No właśnie tak, tutaj była trzcina i jej dokładnie nie ma.
O nie.
I nie wiem, czy powiedziałem trzcina, czy się kradzone.
Słuchaj, jako że jesteś właścicielem tego serwera, ja ci pomogę znaleźć tych bandytów dzisiaj.
Dzięki, Michał. Chciałem właśnie, żeby na, na serwerze było więcej takich graczy jak ty, którzy przychodzą, zgłaszają się, razem będziemy szukać i słuchajcie, ludzie, tylko chcę sprawdzić, Michał, ty za bardzo...
Jasne. No. Ej, bo dealer, poczekaj, ja zatrzymaj się, bo ja, bo ja nie mogłem cię tak z tym zostawić, nie?
No, no, no.
Jak są bandyci na serwerze, to ja nie mogłem tak po prostu olać tego, wiesz, jesteś Musiałem do ciebie przyjść, wiesz, i dobrze przykonfidencić generalnie.
No i dobrze, i piona, i piona. I super. Bo generalnie właśnie Michał mi o tym powiedział, to tutaj Lysy podziałał, możecie, możecie powiedzieć, że konfident, ale no takiej słusznej sprawie, no bo przepraszam bardzo, no to jest...
No tak, no. No pewnie. No to co, ale ja jestem, bo, Boże, każdy może być jaki chce, tak? Ja jestem akurat konfidentem, tak wyszło, nie?
No właśnie. No właśnie, tak wyszło, dokładnie i proszę tutaj...
Dlatego nigdy nie chciałbym iść do więzienia, no ale nieważne.
<laughs> Okej, dobra.
Ej, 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 ale ja nie mam, ja nie mam...
Wiem właśnie, sekundkę, właśnie chciałem cię przeprosić, e, że to robię, ale muszę to polecieć i zobaczyć, co tu się dzieje.
Okej, okej. Zazdro.
Nie, ten mechanizm działa.
Zazdro.
A co to U F O ma robić, że niby co?
Tak, ten mechanizm działa. E, znaczy słuchaj, bo wiesz co, chodziło o to, żeby to szkło na górze, ten promień, no nie zauważ, że on jest innego koloru, tak? E, I chodzi o to, że jak jest noc, to ten kolor ma się robić czarny, a teraz on powinien być teoretycznie błękitny.
Aha.
I tak wygląda ten błękitny promień.
Aha.
To jest taki bardzo zaawansowany mechanizm. Robiła go ekipa Redstone Masters, czyli iChocolate.
Boże.
E, dokładnie tak.
Redstone Masters! Ej.
Skąd znaleźć mojego jingla? To jest...
Ale to jest taki <laughs> standardowy jingle. Wyglądasz jak taki piękny gołąb.
Jest oryginalny. Gołąb.
No, latający gołąb.
Dzięki. To przyjmę jako komplemencik.
Krakowski gołąb. <laughs> No tak.
Komplemencik, tak jest.
Ale powiedz mi, masz jakieś poszlaki?
Dobra, to słuchaj, w ogóle Michał, musimy, musimy zobaczyć twoją... No właśnie jest poszlaka, jest poszlaka, że to...
Ty będziesz tym, ja jestem Watsonem, a ty jesteś Sherlockiem. I teraz musimy to rozkminić, rozumiesz?
Szarlotką jestem, no. No dobra, to zabawiamy się w detektywów i słuchajcie, ja tutaj, Michał, ja tutaj byłem już. Ja ob obczaiłem, nie ma żadnych śladów od Doknesa, zresztą Doknes też mi się skarżył na bandytów.
Byłeś.
Skarżył mi się, no tak, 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 więc tam nie raczej.
Też?
Musimy sobie obadać całą ferajnę od Czokleta, Tritsusa, no M W K może być, no ciebie nie podejrzewam raczej, no ale też tam masz domek.
Nie, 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 ale...
W ramach formalności to przyjdziemy się też do ciebie, dobra? Żeby nie, żeby nie było.
Znaczy, wiesz co, poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Nie, bo to Karol, nie, bo patrz, słuchaj, sytuacja jest yy, na tyle skomplikowana, że u mnie nie ma czego szukać, stary, bo ja tam przed chwilą byłem, jak szedłem do ciebie, to ja sprawdziłem co...
No, no. No to, to, to poka pokażę, wiesz, pokażę widzom twój domek, po prostu.
Ja jestem do tego, ja jestem, ale nie, nie, ale dealer, ale no nie trzeba, naprawdę, bo ja stamtąd szedłem do ciebie, a ja mam, ja mam, ja mam takie coś, że ja nawet sam siebie sprawdzam, inwigiluję sam siebie.
Po prostu tak, wiesz, pokażemy twój domek. Bo jeszcze nie widzieli, no. Kto, kto nie widział domku Łysego, no? Lysego, przepraszam. Nie, no dam radę, dam radę, naprawdę. W sensie będzie... A, no to dobra, no to...
Także nie musisz, nie idźmy tam, wiesz, chodźmy.
Ale i nic nie ukrywasz, tak? W sensie to jest tak w stu procentach legitne, tak?
Nie! Yy, no wiesz, na sto procent, wiesz, na pewno nie, no gdyby mógł, ale wiesz.
Sekundka, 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 bo mam taki test, test na kłamstwo.
Nie, dealer, dealer, czekaj.
Test na kłamstwo mam, poczekaj, czekaj, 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 Lysy, lysy, ale lysy, czekaj, to jest prosty test, to jest, to jest prosty test.
O kurde, woła mnie, zostawiłem wodę na gazie. Listen to me. No.
Lysy.
No.
Okej.
Co to? Co ty wziąłeś?
Okej, mój test polega na pytaniu, jest jedno pytanie i jak odpowiesz dobrze, to znaczy, że nie kłamiesz.
Mięso? No. No. Dobra.
Czy kłamiesz? To jest test.
Czy kłamiesz?
No.
To jest test.
Tak.
No. Tak.
Kłamiesz.
Kłamiesz.
Ty kłamiesz.
Kłamiesz.
Czyli trzeba sprawdzić twój domek. Okej, dobra.
Czyli trzeba sprawdzić twój domek. Okej, dobra. Ja cię tylko naśladowałem, to była taka zabawa.
Ej, e,
Dobra, dealer, możemy iść do mojego domu.
czekaj, ja nie wiem, ja nie wiem, ja...
I tak nic tam nie znajdziesz, ale jak już bardzo chcesz.
Okej, dobra, skoro nie masz... No wiesz, skoro nie masz zakryć, bo jeszcze widzę, będą cię podejrzewać, ja nie chcę takich, wiesz, awantur.
Zachowujesz się beznadziejnie. To tak jakby Sherlock sprawdzał swojego Watsona, nie?
No, no, sprawdzał. Znaczy, nie wiem w sumie jak było w książce, ale no, no dobra, okej, okej, dobrze, dobrze.
Chodź za mną, zaprowadzę cię już, trudno, zaprowadzę cię do mojego domu, już dobrze. Chcesz mnie sprawdzić, niech będzie, bo...
Dobrze, to jest tylko formalność, no nie, bo wiemy, że to nie ty, tylko chcemy tak sprawdzić.
No pewnie, że tak, no.
Dobrze, tutaj jest toster klasyczny.
No i tutaj... Nie, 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 czekaj, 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 bo my tutaj...
Gdzie twój domek? A, tam w stronę M W K, tak?
Nie, nie, tu, tu, tu przy tym wodospadzie. Już ci pokazuję, już ci pokazuję.
Okej, okej. Bo ja w sumie widziałem twój domek tylko tak na live'ie przez ułamek sekundy
Gdzie... No.
A to już się zmienił, wiesz, bo całe plany się w ogóle zmieniły totalnie, nie?
Hmm.
E, I generalnie teraz mieszkamy tu.
Aha, tu, tu, to jest twój domek.
Tak, tak, tak. Tutaj mamy lodówkę, mamy kurę, no...
A, widzę, że masz, masz wspaniałe zwierzęta i w ogóle kumpele. Jak się nazywa kura? Bo pewnie, pewnie nazwałeś kurę, skoro masz Oskar, to jest kura Oskar.
Oskar. Mhm, tak.
Okej. I to nie, nie powiedziałeś dlatego, że akurat pomyślałeś o Oscarach, bo było rozdanie niedawno.
Nie, czekaj, zapom... Nie, czekaj, pomyliłem się, bo to było...
Nie, nie.
Aj, widzisz, bo to było wcześniej, to my tutaj mieszkaliśmy, ale to nie, to jednak trochę dalej jest.
Aha. Czyli to nie jest ta kura Oskar, o której mówiłeś.
Nie, znaczy to jest Oskar, ale ja się z Oskarem pokłóciłem generalnie i postanowiliśmy się rozstać. Także Oskar został tutaj wtedy.
Mhm, rozumiem. Ta historia jest w stu procentach wiarygodna, w sensie wierzę ci, wierzę ci, dobrze mi naprawdę tak.
No, naprawdę, wiesz, ale słuchaj, to jest wszystko tak, że na tym serwerze nie może być żadnych mafii, żadnych jakichś grup przestępczych.
No nie, no nie, bo jest, jest w końcu więzienie, prawda? W sensie jest cela.
Ja ci, po, ja pomogę, ja ci pomogę, stary, ja ci pomogę znaleźć wszystkich złych ludzi na tym serwerze i ja coś wiem, ale dobra, rzeczywiście, chodźmy do mnie do domu, ja ci powiem, jak będziemy już u, u mnie.
Nie, dziękuję, bardzo doceniam. Okej, znaczy ja, ja już tak jakby, tak jakby już, już, już jestem, tak.
Jesteś. Tak szybko, ale ci zazdroszczę te elitry.
No. Tak, że polatałem kilka, zrobiłem kółeczek.
Ale ci zazdroszczę elitry.
Nie no, spoko, w sensie, hmm...
Ech. Co?
Teoretycznie mam dwie elytry, ale w sumie ona jest troszkę bezużyteczna ta druga, dlatego że ona, żeby ją naprawić, musiałbyś mieć chyba z trzydzieści siedem leveli i to tylko na jeden raz naprawić. Ona jest taka już bardzo stara i zużyta.
Aha. A ona jest... Elytra się szybko zużywa, bo nawet nie wiem.
Znaczy wiesz co, nie, to jest tak z elytrą, że jak masz elytrę i ją tak wybrzydykasz, że już jest zepsuta, to ona, no musisz ją reperować i to kosztuje, nie wiem, kilka leveli, ale za każdym razem, jak reperujesz elytrę, to jest droższe i droższe i droższe, aż w końcu ci nie stać i to jest na takim etapie, że już nie stać mnie.
Hm. No. O! No. O matko.
E, dlatego warto Unbreaking trzy dać, taki, taki tip.
Aha. No dobra, to jest mój dom. Sprawdziliśmy go, wydaje mi się i...
Wygląda, wygląda spoko, no dobra, to w sumie...
Znaczy nie, bo na razie tutaj robimy, wiesz, to jest taki fundament, tam na tak naprawdę nic nie ma.
A mogę tak wejść sobie? Czy tak, że od środka?
Ale oczywiście, zapraszam, no...
Taki wjazd na chatę, czekaj, to chodź, chodź. Lysy, lysy, gdzie jesteś? Już w środku jesteś?
Już, nie, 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 tu jestem, no.
Nie, dobra, to tak, to musisz wejść do środka i musimy udawać, że, że ten.
To pukaj, no, to pukaj, ja ci otworzę.
Puk, puk, puk.
O, cześć YouTube, zapraszam!
Du, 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 du. Dobra, to było intro. E, dzień dobry. Czy to są jakieś ślady po działalności przestępczej?
Cześć, to jest nasz skromny dom.
Mięso?
Nie, nie.
Przepraszam, czy to mięso z jakich źródeł generalnie pochodzi? Bo tutaj nie widzę farmy Muton.
Yy, nie, no, mięso z normalnych źródeł pochodzi. Yy, no wiesz, na pewno, jak poszukasz, żadnej trzciny nie znajdziesz, nie, stary?
Standardy G M O są jakieś, tak? To, to dobrze wszystko.
Jakby, jak, jak, jak nie będziesz szukał
Okej, bo ci złodzieje trzcinę zbierają, tak?
trzciny, tak, oni się specjalizują właśnie w kradzieży trzciny i tutaj zupełnie ani, ani żadnej trzciny, bo zobacz, tutaj e, o, i, tu, i tutaj sobie konia mamy.
Aha, nie no, trzciny nie ma. Okej, no dobra, to słuchaj, to chodźmy może więc do czekoleta, zobaczymy. A co jest, przepraszam, co w nich jest, co tam jest, o to tam, tam, bo tam się nie da.
Tam? Tam cię interesuje? Kury, wiesz, tutaj trzymamy kury, zobacz.
A, aha, kury, i to jest Oscar, tak? To jest...
Nie, nie, to jest syn Oskara, Przemek.
Nie.
A tu jest Mariola i to są...
A, wszystko jasne. A ten bloczek, trzeba, bo tutaj się zrobił taki bloczek, to trzeba zniszczyć.
Dobra, proszę.
Tak, tutaj jest wszystko tak. O, widzisz, no i przyszliśmy.
Hmm, czyli nic nie kryjesz, dobrze, dobrze, okej.
Nie, ja nic żadnego, ja nic...
Ale tak chciałem upewnić, wiesz, bo nie chciałem, żeby się okazało, że wiesz, nagrywam z tobą, a tu za plecami, wiesz, ty jesteś szefem mafii, no nie, ale to by było...
Tak, ja wiem. Nie no, ta. A ja jestem bandytą, nie? <laughs> Szefem nie jestem żadnej mapy, znaczy, wiesz.
<laughs> No nie, no nie jesteś, nie jesteś, no nie jesteś, no, nie jesteś.
Nie jestem, nie jestem. Jakby na to nie patrzeć, to nie jestem.
Dobra, no to idealnie, idealnie, no, to dobrze.
<laughs> Słuchaj, ale w ogóle to ja się chciałem podpytać ciebie, nie wiesz kto, jakby, bo wiesz, teraz tej trzciny przez tych bandytów jest tak mało na serwerze, nie wiesz kto tą trzcinę, kto ma trzcinę, ty nie masz na przykład jakiejś automatycznej farmy trzciny, czy czegoś takiego?
No właśnie, nie wiem. E, no mam, mam, mam farmę trzciny.
Masz?
Chcesz się przejść do mnie jeszcze raz z powrotem?
Ty masz trzciny farmę?
No mam, automatyczna, cały czas mi robi trzcinę, non stop.
Żartujesz sobie.
No nie, mam pełną skrzynkę.
Chodź, zobaczymy ją.
E, dobra, to zahaczymy jeszcze po drodze do...
Chodź mi ją zobaczyć, pokaż mi ją.
Czekaj, wiesz co, tu jest M W K jeszcze mieszka, tak? Po drodze do M W K i do...
Tu, M W K to u mnie mieszka.
A, a, czy wprowadził do ciebie?
No tak, pijemy kawę, herbatę, rozmawiamy, generalnie siedzimy całe dnie.
A, i na, na pewno nie karnicie trzciny, nie? To byłoby głupie, w sensie, nie.
No, ale powiedz mi, powiedz mi, czy to ma sens, czy to ma sens?
Nie, takich rzeczy nie robicie. Nie, nie, okej. Dobra, okej, okej. Nie, no nie, nie, nie ma. Marcin jest taki ustatkowany chłopak. On raczej jest spokojny.
No pa, nigdy żadna przestępcza działalność, nawet na moim serwerze nie miał żadnej przestępczej działalności.
No nie, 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 raczej. To nie w jego stylu.
Pamiętasz kiedyś D W?
Znaczy, w sumie ja miałem.
Ty miałeś przestępczą działalność na moim serwerze?
Znaczy, no w sumie, w sumie, jeżeli to ty masz dzieła... Nie, no nie, ty nie masz, no nie.
Ja nie mam, ale...
Taka zgrywka. Hmm, nie, nie, no nie ma sensu raczej, to byłoby głupie, totalnie.
Że niby to... Że... To się nie składa.
Znaczy nie, nie, nie trzeba się kupy nawet, nie, to głupota.
<laughs>
Dobra, to ja tak sobie jeszcze...
Ej, dobra, ja mam, ja mam taki mały challenge, słuchaj, poczekaj, chodź no tutaj, coś ci po...
Czy to jest challenge?
Coś ci...
Doleź do domu elytrą i tepnij...
Nie, to jest łapkowy challenge dla widzów, ja coś, ja tu mam łapkowy...
A, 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 to już zawracam, słucham, słucham.
<laughs>
Gdzie jesteś, Lysy?
No stoję, tu biegnę, no stoję, o, gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś?
Ly, ly, lysy. Ciężko jest cię znaleźć, takie małe ludziki są tutaj i...
No tak, przy tym takim, przy tosterze jestem.
Jest jestem przy, ro... przy rozdroju. O, tu jestem!
Tosterze.
Uuu, cześć!
Dobra, słuchaj, mam dla ciebie, listen to me, mam dla ciebie taki challenge, znaczy w zasadzie dla twoich widzów.
Czy, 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 czy challenge?
Jeżeli jestem bandytą, tak, oni ci odpowiedzą najprościej.
Wow.
Jeżeli jestem bandytą, mam ci odpowiedzieć, że nie jestem. Jeżeli jestem bandytą, to mm, dobiją pod tym odcinkiem dwadzieścia tysięcy łapek.
Mhm.
Jeżeli jestem bandytą.
O, nie wiem, nie wiem, czy wbiją, ale czy jeżeli jesteś bandytą, a, no to nie, to nie wbiją, czyli nie jesteś bandytą, lajtowo.
Jeżeli jestem. No właśnie, więc jak nie wbiją, to nie jestem bandytą i ty wtedy się wtedy przekonasz i wtedy pokażesz mi, znaczy no.
Dobra, okej. Okej, dobra. Nie, ale ja ci wierzę, przecież byłem u ciebie w domku, już, już ci udowodniłem, tak, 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 tak.
No, byłeś, sprawdziłeś, tak, więc twoi widzowie zadecydują tak naprawdę.
No dobra, więc skoro mówisz, że M W K mieszka z tobą, to jeszcze zahaczmy do Czekolata, bo Tricus jest zbyt, zbyt, to jest, to jest Tricus, on nie byłby bandytą, on jest zbyt, on jest Tricusem, tak, on tam mieszka dalej, tam taką bułkę swoją.
Tricus? Nie, nie poznałem jeszcze tego jego mościa.
No to tam, tam mieszka taki jeżyk. O nie, czekaj! Eee, Lysy, uważaj, bo te zielone ogóry są bardzo złośliwe.
Dobrze, ja, ja będę tam zaraz... Yy...
Okej, już, już nie są, już są martwe.
Tak, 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 tak. Przydałaby się jakaś... Tak naprawdę to przydałaby się jakaś właśnie taka organizacja, która zwalcza te creepery, a nie trzcinę, nie?
No, no, głupota.
Bez sensu.
Może wiesz, no w sumie to zielone i to zielone może komuś się tam pomyliło.
Słyszałem, że oni wyznaczyli cenę za tą trzcinę, że za każde źdźbło trzciny, o zobacz, jak masz takie źdźbło trzciny, nie? Znaczy czekaj.
Czekaj, ty, ma, ty masz trzciny dużo, czy mało?
Nie, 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 nie. Teraz jak szliśmy zebrałem.
Mm, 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 mm. Sko s a, no dobra, to nie ma, to nie jest podejrzane.
Eee...
E, czy zobaczmy sobie więc Chocolate, e, co on tutaj ma?
Trzciny nie ma, okej. Ma dużo rzeczy różnych takich podobnych do trzciny.
Nie ma trzciny. Nie ma ani trochę trzciny, proszę ja ciebie.
Ale stricte trzciny to ja tutaj nie widzę. Shulker box, nie, no dobra, okej.
Nie ma, nie ma chyba. On jest chyba czysty.
On jest czysty. Kto? To nie ma sensu już, w sensie wszyscy już z ferajny zostali sprawdzeni. Tak jakby. No Tritsus, no ja ci mówię, Tritsus jest, on, on, on by nie umiał.
Czekaj, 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 czekaj.
Dobra.
A tu sprawdza... Dealer.
Gdzie?
W ostatniej...
U, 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 u.
Ja pierdzielę, chyba znaleźliśmy, stary. Tricus chyba.
Tritsus? Nie, Chocolate, tu chocolate, tu chocolate, tu chocolate mieszka taki.
Tricus? Jak on się nazywa? Czoklet? On się nazywa...
Chocolate, tak, on jest tutaj chocolate i on pewnie ukradł.
On ma trzcinę. Ja jestem przekonany, w tym deficycie trzciny, która panuje na tym serwerze, to musi coś być, rozumiesz?
Mhm, mhm, dobra, to tutaj ja tutaj czekam, aż y, widzowie Czokleta wydadzą go.
Musi coś...
Dziękuję bardzo z góry. Ja tylko ci demonstruję moją farmę piękną, Lysy, więc chodźmy do mnie.
Tak, ja muszę ją zobaczyć.
Znaczy ja pójdę w sumie polecę, no a ty tam nóżkami sobie tam dreptaj.
Muszę ją zobaczyć. Dobra, dobra.
Wiesz, że...
Chyba że użyjesz administracyjnej mocy Power pięćdziesiąt i mnie tam przyprowadzisz.
No nie wiem, no nie wiem, no nie wiem.
No bo, bo ja jestem tutaj gdzieś wpadłem.
Ale bo ty, a ty wpadłeś, w sensie wiesz, że możesz od tyłu iść, to jest generalnie bardzo blisko. Dobra, to ja, dobra, nieważne, już będę śmieszny i masz dużo życia, czy nie?
Aha, to to od tyłu. A, jest, ja jestem, dobrze, już przejdę tu mostem będę.
A, okej, okej.
E,
Chciałem być śmieszny, chciałem się tepnąć, żebyś się tepnął do mnie, kiedy będę w powietrzu. I tak byś...
śmiesznie połamać, w sensie śmiesznie połamał nogi.
Tak powyławy powyławy mać nogi chciałem.
No to bardzo. Połamywać nogi sobie będę mógł.
Dokładnie, bardzo ładnie.
Nie, nie rób tego. Pokaż mi swoją farmę trzciny, bo wiesz, nigdy jej nie szukałem z N W K.
To jest dykcja. No dobra, tutaj jest taka farma trzciny, ona jest mega wydajna. W sumie nie wiem, czy ona teraz działa, no ale jest pełna skrzynka trzciny. O, nie działa.
A gdzie jesteś? Na dole to jest?
Idealnie chyba, tak, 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 tutaj, tutaj coś kiedyś zebrałem i tutaj mam taką dziurę w ścianie, ale skrzynka jest pełna, więc no gdyby ci zabrakło trzciny, to możesz sobie pożyczyć.
Aha, jesteś na dole. Dealer! Ale masz farmę trzciny.
Tak.
I tutaj to działa jak? Że tutaj...
E, to, to, to działało. To obecnie nie działa, tak.
Aha, teraz już nie działa. Nie robi trzciny, bo, jest za, bo masz jej za dużo.
A, znaczy nie, trzcina, znaczy no może mogę ją wznowić w każdej chwili, no ale nie potrzebuję tyle trzciny, no, no wiesz, po co tyle trzciny komuś?
Aha. Jak to, wiesz, trzcina jest potrzebna, wiesz, bo, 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 bo trzcina tak jakby...
Bo? Ale czekaj, bo...
Ee... To?
Ta trzcina spływa gdzieś? Czekaj, jakiś hopper tu musi być.
Tak, bo tam masz hopper na dole, czekaj, musimy, musimy...
A, dobra, okej, to potem już to obczaję.
Nie, to potem to sprawdzisz, potem, potem.
Dobra, okej, okej, okej. Nie, myślałem, że chwilę ten, że... Że ty byś ukradł mi trzcinę, ale nie.
Nie, ona... Ja, nie, dealer, ja bym taki, ja takich rzeczy nie robię, bo ja nie jestem mafiozą, wiesz, czekaj, tylko sprawdzam, czy ta skrzynka dobrze działa.
No dobrze, no ja ci ufam. Okej, super.
Świetna, świetna jest ta twoja farma, no.
Okej, no dobra. Dzięki wielkie, dzięki wielkie.
No, dobra.
Bardzo miło. Słuchajcie więc, widzowie.
No nie, nie znaleźliśmy, kurde, no.
Pamiętajcie o live o dziewiętnastej koniecznie. Wbijajcie też na kanał Lysego Michała, Drollercaster macie w karcie, więc wbijajcie, obejrzyjcie też u niego odcinki z Ferajny i jego fabuły, bo też robi fabułę. Pewnie go znacie, jeżeli nie znacie, to poznaliście właśnie teraz, więc tak.
Mnie to głównie robię fabułę i na pewno mnie znają. Jestem sławnym youtuberem, który robi fabułę.
Znają i kochają, możecie pisać, czy znacie. Dobra, <laughs> więc dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się i hej.
Nie jestem bandytą.
Jeszcze?
Cześć.
No nie, no ja ci wierzę. Do widzenia.